Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w odcinku serwisowym, w którym rozwiążemy sobie problem z niedziałającą siecią Wi-Fi w laptopie HP Pavilion g7-2200sw. Zapraszam do oglądania. Sam laptop trafił do mnie kilka dni temu z dosyć dziwną przypadłością, a mianowicie raz działającą, a raz nie siecią Wi-Fi. Jak widać, aktualnie nie jestem połączony z żadną siecią, jednakże gdy kliknę tutaj na globus, trwa aktualnie wyszukiwanie sieci i jedna sieć pojawia się tutaj na liście. Jest to ta sieć docelowa, do której chcę się podłączyć, bo router od tego laptopa znajduje się w jakiejś odległości do 1,5 metra, tak na oko. Jednakże, gdy chcę się połączyć z tą siecią, to raz, że w ogóle nie pyta mnie o klucz zabezpieczeń, jak widzicie, od razu się do niej łączy. No i jest to dosyć dziwne zachowanie, bo tak być nie powinno. Po drugie, jak widzicie, nie można połączyć się z tą siecią. Po drugie, tych sieci dookoła tutaj powinno być znacznie więcej wyświetlanych na liście. A następna rzecz jest tego typu, że czasami na liście pojawia się sieć, której w ogóle tutaj nie powinno być. Jak widzicie, wskoczyła druga sieć, to jest połączenie Wi-Fi Direct bezpośrednio z drukarką. Za pomocą tej sieci można nawiązać. I pierwsze, co przychodzi tutaj do głowy, to problem ze sterownikiem karty sieciowej. Jednakże, gdy wejdziemy sobie tutaj w menadżer urządzeń, chwilkę trzeba poczekać, bo mamy tutaj jeszcze na pokładzie dysk HDD. Jak widać, nie ma tutaj żadnych wykrzykników. Sterowniki są wszystkie zainstalowane, a gdy wejdziemy sobie tutaj w drzewko kart sieciowych, to ta karta jest tutaj wykrywana. Jest to ralink rt3290. Także jeżeli chodzi o sterownik, próbowałem też tutaj instalację starszych, nowszych wersji, ale efekt jest zawsze dokładnie ten sam. Jak widzicie, otwieram ponownie, znowu trwa skanowanie sieci. Czasami jest tak, że żadna sieć w ogóle nie jest tutaj wykrywana. O, teraz pokazuje się sieć, która powinna być wykrywalna, ale tak to tutaj wygląda. No i wskazuje to na to, że mamy tutaj do czynienia z uszkodzoną kartą sieciową Wi-Fi. No nic, musimy sobie laptopa wyłączyć.
I po zamknięciu systemu od razu tutaj przystąpię do wyjęcia uszkodzonej karty. Laptop znajduje się już na stole serwisowym. Dotarła też do mnie nowa karta sieciowa Wi-Fi. Jak widzicie, jest jeszcze w folii ochronnej. No i za chwilę ona trafi tutaj do wnętrza tego laptopa. Jak za chwilę zobaczycie, sam dostęp do karty sieciowej Wi-Fi w tym modelu laptopa jest dosyć prosty, bo tak naprawdę wystarczy wyjąć baterię, odkręcić jedną śrubę, wysunąć maskownicę, no i już mamy dostęp do karty sieciowej. Ok, no to co, zaczynam całą operację. Odwracam laptopa do góry nogami, wyjmuję baterię. Tak jak powiedziałem przed chwilą, wystarczy, że odkręcę sobie tą śrubę. Ona jest zabezpieczona dodatkowo przed wypadnięciem. No i teraz wystarczy tą maskownicę wysunąć. Będę musiał trochę wspomóc, z tego co widzę. No ale już maskownica powinna wyjść. O, teraz wyszła. No i moi drodzy, tutaj w tym miejscu znajduje się karta sieciowa Wi-Fi. No i teraz tak naprawdę wystarczy, że odepnę sobie przewody z anten Wi-Fi. Jeden przewód, drugi przewód. No i teraz wystarczy odbezpieczyć kartę. Ona jest tutaj zabezpieczona jedną śrubą. Teraz samą kartę powinno dać się już wyjąć. Dokładnie. I już wychodzi ze slotu PCI Express. A to numer, moi drodzy. No nie dziwię się, dlaczego ta karta sieciowa Wi-Fi działała tak, a nie inaczej. No zobaczcie sami. Nie wiem, czy widać, ale mamy tutaj raz, dwa, dwa czarne piny. Jeden też jakiś taki inny niż powinien być. Widzicie? Myślę, że to teraz fajnie widać. No okej. Ta karta idzie w odstawkę, bo nie będzie ona już potrzebna. Teraz wyjmę sobie nową kartę sieciową. Jeszcze Wam ją pokażę, żeby nie było, co tutaj montuję w środku, w laptopie. Jak widzicie, nowa karta. Tutaj piny są w porządku, wszystkie z jednej strony. No i z drugiej strony. Jest to dokładnie ten sam model, czyli ralink rt3290. Ok, kartę montuję z powrotem. Zabezpieczę ją sobie od razu śrubą.
Nie, tu mi się przewód z anteny podwinął, musiał go wyjąć. O, teraz. OK. Wkręcam śrubę. Karta jest na swoim miejscu, teraz wystarczy podłączyć anteny. Jedna cyk i druga tak samo. OK. Teraz wystarczy znowu wsunąć maskownicę. Wkręcić z powrotem śrubę zabezpieczającą. Cyk. No i ostatni element, bateria. Jak widzicie, poszło w miarę szybko. Laptopa odwracam. No i zobaczmy teraz, czy wymiana tej karty sieciowej Wi-Fi przyniosła skutek, czy sieć teraz będzie działać tutaj prawidłowo. No okej, laptop jest ponownie uruchomiony po operacji wymiany karty sieciowej Wi-Fi i zobaczmy, czy odniosło tutaj to skutek. Spróbuję się najpierw podłączyć do sieci Wi-Fi. Klikam na globus. No jak widzicie, sieci pojawiły się tutaj różne od razu, nie trzeba na nic czekać, czyli już jest zmiana. No i spróbuję się podłączyć do sieci tej pierwszej, do której chciałem się połączyć poprzednio. Pyta mnie o klucz zabezpieczeń, czyli jest jak najbardziej wszystko na razie ok. Wpisuję swoje hasło. Klikam Enter. No i mamy połączenie. Zobaczcie. Na szybko otworzymy sobie przeglądarkę internetową i zobaczymy, czy mamy połączenie internetowe. Przejdźmy na przykład do Chrome Web, do sklepu. Działa internet. Ok, sprawdźmy jeszcze jedną rzecz, a mianowicie poleceniem ping, czy nie dochodzi tutaj do gubienia pakietów. Otworzę sobie konsolę. Nawet jest, widzę, bo ostatnio testowałem. No i wpisujemy sobie tutaj polecenie ping i powiedzmy, że będę pingować do sieci lokalnej tutaj, do swojego serwera. I jeszcze damy tutaj minus T.
Jak najbardziej jest tutaj wszystko ok. Czy jak widzicie, wymiana karty sieciowej Wi-Fi pomogła, no i problem został tutaj rozwiązany. Moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Chciałem, aby był krótki i myślę, że mi się tutaj udało. Jeżeli Wam się spodobał, to zapraszam Was do pozostawienia łapki w górę. Jeśli Wam się nie spodobał, może być łapka w dół. Zapraszam także do subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco i być informowanym o pojawiających się tutaj nowych filmach. To wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!